To też było, myślę, ciekawe dla wielu odbiorców, że e, państwo są bardzo religijni, e, do tego stopnia, że mają państwo w domu kaplicę.
Na terenie, może nie w domu, mamy oddzielny budynek, tam jest kaplica, tak, tam się spotykamy, modlimy, zgadza się. No jest to
Dla nas jest to normalne.
może nie, nie, może nietypowe dla nas, normalne, jakby naturalne wręcz, bym to powiedziała.
A czy tam przychodzi kapłan, czy po prostu państwo sami tam e, wolą usiąść i...
Tam są msze święte, tam są msze święte, jak najbardziej też.
A kiedy nastąpił taki moment, że zbliżyli się państwo do Boga? Bo przypuszczam, że, że jakiś taki punkt zwrotny nastąpił.
Oczywiście nie, nie zawsze było nam po drodze, niestety. To się stało parę, parę lat temu. Już teraz nie pamiętam, który to był rok, ale kilka lat temu. No, to jest na dłuższą <laughs> historię, tutaj pewnie nie mamy tyle czasu. Było to po prostu
Piękne odkrycie Boga, żywego Boga.
doświadczenie, tak, doświadczenie po prostu spotkania żywego Boga i no, trudne do opisania po ludzku, ale, ale mogę powiedzieć tylko, że, że byliśmy ludźmi, którzy, którzy nigdy w życiu nie pomyśleli, że coś takiego ich spotka, a tak się stało. I życzę każdemu takiego odkrycia, bo po prostu takiej miłości, którą żeśmy obydwoje poznali i, i takiej prawdy, która nas prowadzi dzisiaj, no tak naprawdę tak, tak, tak nie ma, nie ma nigdzie. No więc tak jak mówię, życzę wszystkim, żeby, żeby spróbowali, żeby się nie bali i nie szufladkowali wiary jako coś, co jest staroświeckie albo niemodne, bo, bo wtedy jest naprawdę prawdziwy sens życia. Życie z Bogiem.
Zastanawiam się, czy, czy państwo rozróżniają instytucje Kościoła od wiary, czy, czy to jest dla państwa to samo? Jak, jak to państwo postrzegają?
Znaczy, żeby zgłębić wiarę, żeby w ogóle być bliżej Boga, nie można się oderwać od Kościoła. Nie można. Ludzie tego nie rozumieją. Patrzą na wiarę przez pryzmat tego, co robią księża, jacy są. To są również ludzie, popełniają błędy i będą z tego rozliczani. Natomiast Kościół poprzez swoje sakramenty, poprzez to tak naprawdę namaszczenie, które ma ksiądz, no bez księży nie ma nas, tak naprawdę nie ma nas. Będziemy oderwani od wszystkich sakramentów, od spowiedzi, która jest kluczowa, od chrztów, od ślubów. Także no, trzeba się za tym zastanowić głębiej, zanim się zacznie po prostu tak zupełnie krytykować ten nasz Kościół. My poznaliśmy wspaniałych księży, którzy wręcz heroicznie, um, heroicznie po prostu w swoim życiu poświęcają się drugiemu człowiekowi.
E, I naprawdę złego słowa nie mogę powiedzieć jakby na, na Kościół, tak?
I nie, i nie aspirują, żeby zdobywać pierwsze strony gazet.
Absolutnie.
Wykonują to w ciszy, w pokorze i to jest piękne i to robią właśnie z tej miłości, którą otrzymali, tej, tej miłości nie da, nie, nie można, nie można schować sobie do kieszeni, nie można jej sobie przywłaszczyć, nie można nią się nie dzielić również. Także to jest taki naturalny proces dla osób, które, które tak naprawdę doświadczyły żywej obecności Boga, że one rzadko kiedy, albo wręcz w ogóle to jest to niemożliwe, żeby to schowały, ucieszyły się taką radością wewnętrzną i zamknęły to wszystko tylko i wyłącznie dla siebie. Tak się nie dzieje. Stąd są świadectwa, stąd są różne, różne, różne projekty, które, które ci ludzie właśnie napędzeni taką, taką, taką dawką, powiedziałbym, miłości mogą nieść pomoc różnym ludziom w całym świecie i, i, z tego, i z tego to wypływa, więc myślę, że, więc myślę, że wszyscy, e, którzy chcieliby w ten sposób popatrzeć na wiarę, musieliby jednak mimo wszystko wziąć takich, taki wysiłek lekki, chwilę zastanowienia, czy to jest kwestia właśnie takiego szybkiego ocenienia, rzucenia papierami, czy, czy jednak być może jakiś deficyt taki, który spowodował, że tak naprawdę nie do końca my poznaliśmy tę wiarę, więc, więc, więc trudno nam się tak jednoznacznie zadeklarować, że
Po prostu zrobić wysiłek lekki, żeby trochę poznać więcej, tak. Znaczy postawy tych osób, księży czy osób świeckich, ten heroizm bez tej miłości nie mógłby, możli- nie mógłby być możliwy.
tak.
Więc to jest przynajmniej też taki odnośnik, że do zastanowienia, tak jak mąż powiedział, że skoro ci ludzie są tak pełni poświęcenia, to co nimi kieruje, żeby, żeby robić takie rzeczy, tak?
Państwo o tym mówią z taką wielką pasją. Czy, czy to, co Państwo doświadczyli, to był cud, czy to było objawienie? Bo rozumiem, że to było coś bardzo, bardzo silnego.
Nie mieliśmy objawienia, ale przeżyliśmy wiele cudów, bo to, to, to nie można powiedzieć, że to był jeden cud. Doświadczamy ich ciągle i czujemy po prostu obecność Boga w naszym życiu.
I spotykamy ludzi, którzy spotykamy ludzi, którzy, którzy no, przemieniają swoje życie, są w potrzebie, mają swoje różne urazy, lęki, problemy oczywiście, tak nazywając rzeczy po imieniu, i oddając się, można powiedzieć, pod Bożą opiekę, te rzeczy się zmieniają i stają się dla nich namacalne przykładami, z których nie mogą się wyprzeć, bo, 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 bo to jest takie działanie, którego nie, nie, nie da się zaprzeczyć.
Przemieniają swoje życie też.
Więc, więc jakby w ten sposób my wskazujemy drogę, nie jesteśmy, nie jesteśmy od tego, żeby ani kogokolwiek oceniać, ani żeby, żeby jakby też na, na siebie skupiać uwagę, właściwie nie tutaj kto inny, kto inny działa przez, przez te wszystkie sytuacje, więc jakby taka wiara ma, ma zupełnie inny charakter i inny wymiar niż, niż ta, która często jest właśnie poprzez niezrozumienie szykanowana, może nawet nie chcę używać takiego słowa, ale po prostu nie została poznana i, i ktoś, ktoś, ktoś może nie wiedzieć tak, nie wiedzieć tak naprawdę, z czego, z czego jeszcze nie, nie, nie zostało mu, czego jeszcze nie poznał, tak? I, i, i może oceniać tylko, tak jak pan wspomniał, przez pryzmat tylko Kościoła jako instytucji. I to jest, i to jest wtedy no, dramat, bo w naszym przekonaniu jakby poznał w ten sposób wiarę od tej strony autentycznej relacji z Bogiem, no to nigdy w życiu ta, ta ocena instytucji nie przesłaniałaby mu samego Pana Boga.
To ostatnie pytanie, obiecuję, bo tutaj wiem, że, że jest kolejka. E, intrygujący wątek, dlatego ostatnie, ostatnie pytanie. Co Państwo sądzą o środowisku, e, które utworzyło się wokół Radia Maryja i, i temu podobnych instytucji, e, bardzo konserwatywnych, e, często można by powiedzieć nietolerancyjnych?
Nie wiem, czy ja coś wiem o tych środowiskach jakby bliżej.
Nie, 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 nie wiem, nie, nie wiem, czy miałem jakoś oceniać, nie wiem dokładnie, co, co, co to pytanie ma zawierać w sobie, jaką ocenę. Ja myślę, że mamy taką tendencję, że chcemy wszystko o wszystkich wiedzieć, ale też mamy tendencję no, do oceniania, czego, czego tak naprawdę chyba nie do końca mamy ten autorytet, ani władzę, ani, ani chyba potrzebę, żeby, żeby już ka- każdemu z góry wiedzieć i coś tam przykleić. Także nie wiem dokładnie, co, co mamy na myśli przez...
Też nie wiem, znaczy najgorsze, jak się miesza politykę z wiarą, bo to
Wydaje mi się...
No właśnie, ona się niestety często, często miesza, dlatego...
kompletnie nie o to chodzi, tak? I myślę, że stąd też jest taka w ludziach um, awersja do Kościoła, bo po prostu jakby ta polityka gdzieś tutaj wychodzi, ale to zupełnie... E, ja po prostu mam taką radę dla tych, którzy tak bardzo się, nie wiem, może wahają, czy, czy się zbliżyć, czy się nie zbliżyć do, do Kościoła. E, niech po prostu spróbują poznać e, jakby taką żywą relację nawiązać, no, osobową wręcz z Panem Bogiem. I ja wierzę, że On ich poprowadzi, bo jakby ocenianie, czy takie stowarzyszenie, taka instytucja, nie wiem nawet, trudno mi powiedzieć, bo zupełnie jakby jesteśmy w Kościele, nie jesteśmy oderwani od Kościoła, wręcz żyjemy sakramentami, uczęszczamy w, w życiu, w życiu codziennym Kościoła, natomiast czy się tworzą jakieś tutaj, nie, to zupełnie, zupełnie nas to chyba nie interesuje, tak?
Nie nam oceniać, tak.
Nie nam oceniać też, absolutnie.